Siemanko, ja nazywam się Dawid Chudy, a wy oglądacie Flow on Snow. M T V, come on, come inside! Let's go, let's go, welcome to my place. This is my mansion.
It's the motherfucking D O double G.
Siemanko, Dawid z tej strony, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gdzie na Freeride. Dzisiaj z cykliną w ręce w tak zwanym Waxing Cave, czyli w miejscu, w którym wszystkie deski lubią być chyba nawet bardziej niż na śniegu. E, przygotowuję swój sprzęt do jazdy, a będziemy kontynuować jeżdżenie po gate'ach e, w Niseko United. Zapraszam bardzo serdecznie. Dzisiaj przejadę dla Was gate numer jeden, znajdujący się w Niseko Annapuri, a więc popatrzmy sobie w lewo, tutaj ku lewej stronie mapy, w tym miejscu mam gate numer jeden, który otwiera nam dostęp do tej części góry. Ja przejadę e, tędy tutaj przez środek tego lasu, który w rzeczywistości jest o wiele mniej zalesiony niż ta mapa mogłaby wskazywać. Następnie dojadę do tego leja. Tym lejem kontynuuję jazdę aż do momentu yy, dojechania do takiej drogi, która, która znajduje się w tym miejscu. To jest taka wycinka leśna, nie ma tutaj tego na tej mapie, ale nie sposób tego przeoczyć. Skręcamy w lewo, dojeżdżamy tutaj do tej zielonej trasy i skończę w tym samym miejscu, w którym zaczynam, czyli dolna stacja gondoli w Niseko Annapuri. Takim plusem gate'u numer jeden jest niewątpliwie fakt, że my możemy sobie tutaj bardzo łatwo i fajnie lapsować, a więc nie ma tutaj jakichś podejść, trudnych dostępów, bez odpięcia deski jesteście w stanie stąd dotrzeć i przejechać przez ten gate numer jeden. Także to jest naprawdę no niewątpliwie duży, duży plus tego gate'u. Z gondoli wychodzimy i musimy złapać jeszcze jedno takie krzesełko, które doprowadzi nas e, do samego szczytu i stamtąd e, przejedziemy sobie przez gate numer jeden.
Uuu. Jestem przy gejcie numer jeden. A stamtąd z tym, tym generalnie krzesełkiem sobie podjeżdżamy, zjeżdżamy kawałeczek i jesteśmy przy, przy tym gejcie. Także jest znowu fajny, fajny, łatwy dostęp. Pogoda, jak widzicie, się pogorszyła. A dość e, mocno zaczęło sypać śniegiem i wiać. Ale gejcik, mam nadzieję, że wynagrodzi wszystko. Zapinam dechę i jadę.
I z powrotem na trasie. I to już na dzisiaj wszystko. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy materiał, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, do pozostawienia tej motywującej łapki pod filmem oraz kliknięcie w przycisk subskrybuj. A tymczasem życzę Wam miłego dnia, wieczora, popołudnia, poranka. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!